Przyszedłem do mojego ogrodu, jedyna panno młoda. Zerwałem moją mirrę razem z moim balsamem. Zjadłem mój plaster razem z moim miodem. Wypiłem moje wino razem z moim mlekiem. Syćcie się, zakochani, pijcie bez pamięci, kochankowie. Ja spałam, lecz moje serce czuwało. Głos ukochanego puka. Otwórz mi, moja jedyna, najdroższa, gołąbko, moja doskonała, gdyż moja głowa nasiąkła rosą, moje kędziory nocnymi kroplami. Zdjęłam już suknię. Czy znowu mam ją założyć? Umyłam nogi. Czy znowu mam je pobrudzić? Mój ukochany wsunął rękę przez otwór, a w moim wnętrzu zawrzało. Wstałam, aby otworzyć memu ukochanemu. Z rąk kapała mi mirra. Mirra spływała mi z palców wprost na zapadki zamka. Otworzyłam mu wreszcie, lecz on już zawrócił, odszedł. Uchodziła ze mnie dusza, kiedy mówił. Szukałam go, nie znalazłam. Wołałam, lecz mi nie odpowiedział. Znaleźli mnie za to stróże obchodzący miasto. Pobili mnie, zranili, zdarli mi zasłonę, ci stróże z miejskich murów. Zaprzysięgam was, jerozolimskie panny, jeśli gdzieś spotkacie mego ukochanego, wiecie, co mu przekazać. Że jestem chora z miłości. W czym ten twój ukochany przewyższa pozostałych, najpiękniejsza wśród kobiet? Czym ten twój ukochany góruje nad innymi, że tak chcesz nas zaprzysiąc? Mój ukochany jest promienny i rumiany, wyróżnia się z 10 000.
Jego głowa przypomina szczere złoto. Jego kędziory to kruczoczarne loki. Jego oczy to gołębie przy strumieniach skąpane w mleku, pięknie osadzone. Jego policzki są jak zagony balsamu, donice z wonnościami, a jego wargi jak lilie, które ociekają mirrą. Jego ramiona są jak sztaby złota, zdobione klejnotami. Jego brzuch jak płyta z kości słoniowej, wysadzona szafirami. Jego nogi jak słupy z marmurów, postawione na złotych cokołach. Jego postać przypomina Liban, jest okazały jak cedry. Jego podniebienie to słodycz. Wszystko w nim wzbudza pragnienie. Taki jest mój ukochany, taki mój najdroższy, jerozolimskie panny.